Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Sam jestem ciekawy. 3, 2, 1. Cześć! Film, który zaraz obejrzycie, został nagrany tydzień temu, także nie zdziwcie się, jak nie będę miał zaraz zarostu. Do tego będzie konkurs, w którym będzie można wygrać mój pierwszy mikrofon, ponieważ już go nie potrzebuję, bo używam innego. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany wygraniem mojego pierwszego mikrofonu, to możecie zostawić kciuk w górę i zasubskrybować ten kanał. To są zasady <laughs> konkursu, bardzo skomplikowane jak zwykle. W każdym razie jest to film, w którym chciałbym odpowiedzieć na częste pytanie, jak zacząć karierę na YouTube. Nie powiem wam, co kupić, jak się wybić, bo sam tego nie wiem, powiem wam, czego nie kupić. O, to lepiej brzmi. Postaram wam się zaprezentować jakieś moje rozkminy co do sprzętu i YouTubeowania, także miłego oglądania. Biały stół do unboxingu w gotowości. Czegoś tu a, już wiem, czego tu brakuje. Brakuje mikrofonu. To jest mój mikrofon, którego używam aktualnie, z tym, że wymieniłem go na model NT1. Praktycznie to jest to samo, tylko ten mikrofon, którego używam do nagrywania aktualnie, ma troszkę więcej basu. To jest mikrofon, który w sumie potrzebuje zasilenia XLR, czyli dodatkowo musicie kupić interfejs audio, który też kosztuje 400, to kosztuje chyba z 7. To jest drogo jak na początkującego youtubera, więc to odpada. Co my tu mamy? <laughs> Co my tu mamy? Mamy tutaj coś jeszcze. Mamy tu mikrofon Samson C01U i to jest mój pierwszy mikrofon pojemnościowy i uwaga, on kosztował 400 zł, jak go kupiłem. I to nie był dobry wybór. On jest tutaj cały poobklejany od jakiejś taśmy izolacyjnej, bo statyw mi się rozwalił i ja go przyczepiałem do lampki. Do lampki nocnej przylepiałem mikrofon i lampka robiła jako statyw. Takie kiedyś się robiło rozwiązania. No ale cóż, mnie to zabolało wtedy, jak zaczynałem karierę youtubera, nie wiem, to mogło się nie udać, to mogło się nie udać, a wydałem na to 400. I to był błąd, ja miałem farta, okej? Ale wy możecie go nie mieć i wydacie kasę na sprzęt i okaże się, że ten sprzęt jest wam zbędny, a ze sprzętem jest tak, że jak coś kupujecie i później chcecie odsprzedać, to już trochę traci na wartości przez to, że był używany. I on cały czas działa, jest co prawda, no nieestetycznie wygląda, jest zabrudzony, ale można go wygrać, nie wiem, ile on teraz kosztuje. Możecie napisać komentarz, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i napiszcie w komentarzu cokolwiek. A ja wybiorę jedną osobę, której wyślę ten oto mój stary mikrofon, dołączę do tego kabel, kabel jest na USB, nie potrzebujecie żadnego interfejsu audio, więc może jakiś początkujący youtuber się ucieszy. No ale co? Teraz będziecie się śmiali, bo to jest mikrofon krawatowy i to ten mikrofon, który właśnie chcę wam polecić. Ja wiem, to jest mikrofon używany przez vlogerów. Nigdy nie widziałem chyba let's playera, który używał krawatówki. Jeżeli ktoś taki jest, to przepraszam, ale według mnie to jest zajebiste rozwiązanie. Nie macie forsy, szukacie czegoś, co jest tanie, a ma całkiem spoko jakość. To uważam, że ten mikrofon jest jak najbardziej w porządku. W sumie to mogę wam go podłączyć. Dobra, podłączyliśmy mikrofon i teraz uwaga, przełączymy się. 3, 2, 1. Kurwa. 3, 2, 1.
No i teraz mówię do tego mikrofonu. Na pewno jest więcej szumów, zdecydowanie. Ale pamiętajcie, że zawsze można odszumić nagranie. Poza tym, come on, nie żyjemy w 2011 roku, nie musicie wszystkiego odszumiać. Szczególnie gdy nagrywacie let's play, w którym są dźwięki z gry, muzyka, często nie słychać tych szumów, te szumy znikają w grze. Kiedyś była taka zasada, że zawsze, nieważne jaki masz mikrofon, zawsze musisz zrobić noise reduction. I według mnie ten metaliczny, <laughs> odszumiony głos brzmi o wiele gorzej niż taki czysty, po prostu z lekkim szumem. Szczególnie jak nagrywacie gry. To jest mikrofon, który kiedyś zamówiłem, żeby zobaczyć, jak krawatówki działają. Wydałem na niego 30 zł, to jest jakiś Zalman. Oczywiście dla kogoś, kto ma już jakąś markę wyrobioną na YouTubie, nagrywa dla większego grona odbiorców, to warto zaopatrzyć się w lepszy sprzęt. Ale jeżeli zaczynacie, to kupcie sobie jakąś krawatówkę za 30 zł. Możecie nawet nagrywać nią let's play, chowacie tu sobie to gdzieś. Jest taka głupia zasada, że wszyscy youtuberzy, którzy zajmują się grami, to muszą mieć pojemnościówki, jakieś mikrofony kardioidalne, których większość youtuberów i tak nie potrafi używać, bo mają ten mikrofon, nie wiem, odsunięty pół metra, mówią w ogóle <laughs> w innym kierunku niż mikrofon jest zlokalizowany, więc to, że wydali załóżmy 800 zł, wcale nie sprawia, że ta jakość jest lepsza. A więc tak, komputer musi być nieco wydajny, żeby dał radę nagrać nam gameplay. Do tego mamy mikrofon, w tym przypadku krawatówkę za 3 dychy. Następną rzeczą, którą musimy się zainteresować, jest kamerka, coś co nagra naszą twarz. I ja używam tej <laughs> kamerki, którzy wszyscy używają, C920. Uważam, to nie jest to drogi sprzęt, nie wiem ile on teraz kosztuje, 3-4 stówy, ale nas to nie interesuje, my nie chcemy inwestować tyle kasy, dlatego skorzystajcie z czegoś, co macie pod ręką, na przykład z telefonu, który też ma aparat. Telefony, które wyszły na przestrzeni 3 ostatnich lat, mają całkiem spoko aparaty. No ja mam w tym przypadku iPhone'a, nie wiem, to jest iPhone 5S i on też ma spoko aparat. On ma naprawdę dobry aparat i z niego zaraz skorzystamy. Jak już macie telefon, to warto kupić jeszcze coś takiego. Chyba w każdym sklepie fotograficznym, znaczy takim z gadżetami znajdziecie. To jest jak selfie stick, tylko że taki mały statywik. Tutaj na przykład wkładacie sobie telefon. O. No i możecie sobie go postawić, włączyć nagrywanie. Także jak macie taki statywik, to można sobie elegancko ułożyć kadr. A jak nie macie statywu, nie chce wam się kupować, nie chcecie aż tak się inwestować, to zawsze możecie telefon jakoś oprzeć o coś albo płasko postawić. Taki film już da się obejrzeć, tylko pamiętajcie, żeby wasze gameplaye nie miały wielkiego napisu na górze Bandicam Free Trial, Tylko też pobierzcie sobie jakiś darmowy program, który nie rysuje wam watermarka na środku nagrania. Albo kupcie, ja na przykład korzystam z Actiona, a jak nie chcecie kupować, to zawsze możecie pożyczyć. Dawać porady, proponować zawsze można, dlatego ja taki nie będę i sam nagram wam let's play tym oto sprzętem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No dobra, odpalamy grę, odpalamy program do nagrywania. No i przełączamy się na nasz zestaw krawatowy i telefon. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Sam jestem ciekawy. 3, 2, 1. Ja tak zawsze sobie odliczam, żeby zsynchronizować nagranie i to uderzenie w klawiaturę. Jakoś to, ciężko mi to wytłumaczyć, ale na pewno jak zaczniecie nagrywać, to będziecie wiedzieli, o co chodzi. Dobra, odpalamy jakiś serwer. Dobra, teraz mówię do Rode'a, którego używam na co dzień i patrzę się w lustrzankę. I uwaga, przenosimy się do magicznego świata. No, i teraz mówię do krawatówki i nagrywam to telefonem. I słyszę, że niezła imprezka na serwerze. No nic, no to co, nagrywamy let's play. Cześć, witajcie widzowie, z tej strony SkyeN. Niestety pieniążki się skończyły. Musiałem sprzedać cały mój sprzęt.
Fucking nigger pussy.
Niestety musiałem sprzedać cały mój sprzęt i nagrywam telefonem i mikrofonem krawatowym za 30 zł. Ale się da. Wydaje mi się, że jakość jest całkiem niezła. Pamiętajcie, jak już robicie sobie stanowisko do nagrywania, to pamiętajcie, żeby jeżeli chcecie jeszcze w ogóle zaoszczędzić kasy, to pamiętajcie, żeby było naprzeciwko okna, w sensie, żeby światło dzienne dosłownie was reziło, padało wam na twarz, wtedy nie będziecie musieli dodatkowo kupować softboxa. Tylko wtedy musicie nagrywać w dzień, jak jest światło słoneczne. No i nic, tak to wygląda gameplay kręcony, kamerka, telefon, mikrofon krawatowy za 30 zł i wracamy tutaj. Wracamy, teraz mówię do Rode'a. Mam nadzieję, że udało mi się zaoszczędzić wasze cenne pieniądze. Pamiętajcie, że na YouTubie głównie liczy się osobowość. To osobowość zadecyduje o tym, czy ludzie będą was oglądać. Jeżeli was polubią, to będą was oglądać. A to jest mój pierwszy mikrofon, który kupiłem niepotrzebnie, bo mogłem kupić krawatówkę za 3 dychy. No ale nic, już go nie używam. Jeżeli ktoś by zechciał taki pojemnościowy mikrofon Samson C01U, trochę ufajdany taśmą izolacyjną, Jeżeli komuś to nie przeszkadza i chciałby go wygrać, to pamiętajcie, żeby zostawić łapę w górę, zasubskrybować kanał i napisać komentarz. Wyślę go jednej osobie, do tego <laughs> dołączam kabel. Do tego mam drukarkę podłączoną aktualnie do tego kabla, bo to jest ten sam kabel. No ale nic, kupię sobie nowy kabel do drukarki i w pakiecie wyślę komuś mikrofon i kabel. Niestety bez statywu, ale taki protip ode mnie, możecie albo przylepić go do lampki nocnej, albo włożyć go do szklanki. I pamiętajcie tylko, żeby mówić do tej strony. Mówię to do osoby, która wygra mikrofon. Do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć.